O jest, tutaj widzisz?
O, jest, jest, jest! Zaraz.
Uwaga i patrz.
Wow!
Kacperku?
Jest drugi dzień.
Drugi dzień. Wyruszamy na Kasprowy Wierch, tak?
Tak, jest prawie jak moje na imię.
Kolejka. Prawie jak twoje imię. Powiedz, masz Kacper, prawie jak Kacprowy Wierch, tak?
Tak.
A to jest Kasprowy Wierch. Powiedz, idziemy. Powiedz, tu jest skrót.
Tak, i będzie jakaś kolejka.
Tak, i będzie kolejka, kolejką wjeżdżamy na górę.
Mhm.
Tak, Lilusiu? Szybciutko na górę idziemy.
Na Kacprowy Wierch.
Kasprowy Wierch, tak. Szybciutko, szybciutko.
Nie wiem.
No dobra. Jest szlak. Słucham.
Chyba tutaj jest, chyba tutaj musimy na
<laughs> Taka mała górka z naszego parkingu, żeśmy się już zmęczyli, co? Ło, uwaga na kamienie.
No bo było bardzo długie wspinanie.
Uważaj, tata.
Stroma, naprawdę stroma wspinanie, tak?
Tu Lila. Tu idzie.
To będzie tak jest identyczny obiad.
Żabciu, jak tam?
Dobrze.
Dobrze.
A ile tam było, tata, jeszcze woreczek dwa zostały?
Woreczki?
Ryżu. A to nie, bo jest tam.
Tak.
No, idziemy na górę.
Zużyliśmy do... Idziemy na Kasprowy Wierch.
Tak.
Idziemy na kolejkę, tak? No szlakiem byśmy nie dali rady. Uwaga na kamyczki!
Chodź.
Chodźcie, idziemy.
Tak, idziemy.
Zaraz zobaczymy, kochanie, czy to tutaj. Patrz, jak szybko woda płynie.
No, to tak.
Patrz, jak szybciutko płynie. Zobacz, jak szybko płynie woda, zobacz. Chyba tam musimy iść, dobra, chodźmy tam, chodźmy tam.
Spoglądaj na nią, bo
Chyba tam musimy iść do drogi. Tam do drogi wyjść i tam gdzieś. Chodźcie. Daj rączkę, daj rączkę.
Uważajcie na osądzimy.
Tędy idziemy, chodźcie, tu Kasperku, tędy. Chyba już hej, dochodzimy chyba już na miejsce, co? Jakieś ładne domki. Tu jakiś plac budowy, panowie coś tutaj robią. Dobra, idziemy, no mama z Kasperkiem uciekają, już tam na schodach. Już wchodzą na schody.
Nie dam radę.
Dasz radę? No pewnie, że dasz radę. Zobacz. Taka tam piękna woda płynie, wiesz? Na powrocie się zatrzymamy, odpoczniemy tu z powrotem, co?
No i ja pójdę.
Tak, zrobimy sobie tu przystaneczek. Kupimy sobie jakieś pamiątki.
Tak nie będę sobie.
Później chodźcie, na powrocie żabki kupimy pamiątki. Odpoczniemy tu, może coś się napijemy. Może coś będzie do zjedzenia, chodźcie.
Ale jeszcze nie jest ta kolejka.
Jeszcze nie jest ta kolejka, jesteśmy bardzo blisko.
Tak, bardzo, bardzo.
No i co są buziaczki? Mamy bileciki na Kasprowy. Ilusia ma za darmo, do 4 lat. Kacperuś tam i z powrotem 109 i mama z tatą 129 tam i z powrotem. Tak?
Tak.
Ile kosztują bileciki, jakby ktoś chciał wiedzieć. Na Kasprowy Wierch. Tam i z powrotem. A co u góry musimy zrobić? Znaleźć kogoś od... Jak się nazywa, kochanie, to? Odwróć, odwróć.
Pomarańczowy jakiś. Pomarańczowy pan.
Stacja edukacja, tak. Kogoś w pomarańczowych ciuszkach i będzie nas oprowadzał. Mamy zbierać pieczątki, tak? 3 pieczątki, 3 miejsca i wracamy na dół. Okej.
No i pierwsze jest, jak jedziemy.
Tak, pierwsze jest na samej górze.
Tak, pierwsza jest tak. Pierwsza jest tak. Będzie punkt pierwszy, potem musimy skoczyć na drugi, z drugiego na trzeci i wszystko będzie załatwione, tak? Super. Ale pokażemy, ile jest ludzi. Sporo ludzi czeka, tak?
To pokażę, w jakiej my kolejce staliśmy.
Ale staliśmy, no, w takiej kolejce właśnie staliśmy. Właśnie w takiej.
O tak.
Ej, wchodzimy. Iluś?
Mamy kartę. No i idziemy na pociąg.
Nie, to jest na wyciąg.
Ale ja tak lubię.
<laughs> To nie jest pociąg, tylko wyciąg.
Wyciąg. Już jesteśmy wysoko.
Gorąco ci, że się spóźniła nam.
Nie wiem, czy będą siedzonka, zaraz zobaczymy. Wchodzimy, szybciutko. Chodź, chodź, tatusia. Musimy mieć miejsce, musimy mieć fajne miejsce do nagrywania. Come on. Musisz się tatusia trzymać. Chodź do mnie, konie, chodź, trzymaj się taty. Dobra. Tata myślał, że jesteśmy... <laughs> Że to już tu, a to dopiero przesiadka, to tam jeszcze na samą górę, Kasperku. <laughs> Ale konkretna góra, co? Chodź do tatusia, chodź do mnie tutaj. Mieścimy się?
Chyba tak.
Chodź. Sam szczyt, tak? Tata nie spodziewał się, że to jest daleko. Patrz, patrz, jak są nisko krzaczki. Widzisz, jak drzewa, takie wysokie drzewa, a jak są pod nami.
To malutkie.
Słucham? Tak, o, piękna druga strona ma piękne widoczki.
Teraz ej, no patrzcie tam. Tam gdzieś jest nasz hotel, tata.
Czy tata się nagra jeszcze na telefon?
Nasz hotel jest.
Jest hotel.
No gdzieś tam daleko. Jest nasz.
Nasz hotel.
Tak. Gdzieś daleko na dół.
Daleko jest?
Wow, teraz
Ale zakołysanie, co?
No tak. Oczywiście jest fajny pan.
Patrz, jak drzewka nisko.
Tak. Jesteśmy najwyżej.
Na górę wjeżdżamy.
A wszyscy są na dole.
Popatrzcie, a byliśmy tam na samym dole, zobacz.
Wow, wow, wow.
No, to wycieczka na Kasprowy, nie wiem ile musielibyśmy szlakiem iść.
Na piechotę.
Na piechotkę by nam troszkę długo zeszło. Tak?
A tam proszę bądź trzeci.
Myślisz, że jeszcze będą? Bo to się wydaje, że chyba jeszcze będzie, za chwileczkę, wiesz? O, jest, tutaj widzisz?
O, jest, jest, jest. Zaraz.
Uwaga i patrz.
Ui. Wow.
Jezus.
Ja nawet się nie boję.
Nie boisz się? No super.
Ja też się nie boję. No to jest ładne. To
Patrz, jakie tam ładne skałki widać.
na tamte drzewa.
Na drzewka patrzysz, kochanie? Patrz, jak te drzewka są niziutko, jak wysoko jesteśmy.
Tak. Patrzcie, jakby musieliśmy iść na piechotę.
Tak. O, tata widzi, że chyba już zaraz będziemy na miejscu.
Na co Mustang jest fajny.
A z drugiej strony też ładny widok skałki.
O, no to. O nie. Ej, no to jest fajne.
To jest fajne.
A? Patrz, jesteśmy blisko nieba.
Nieba.
Niebios.
Hej, co, dotarliśmy na górę? Dotarliśmy na górę, zobacz.
A to stoi.
Widzicie, Kasperku? Później musimy się tam udać.
A ja...
Do jedzenia? To chodź, poczekaj, niech sobie Lilusia zje ten jogurcik i idziemy dalej. I zapytamy się tu pani nam zrobi jakieś oprowadzenie.
A to co to jest?
To jest wyciąg, kochanie.
To co?
A nie wiem gdzie. Przerwę na bułeczkę. Na bułeczkę jogurcika, tak? Tutaj panie stoją. Stacja edukacja. I zaraz idziemy zbierać pieczątki, tak? I na końcu dyplom. Chodźcie, łobuzy. Panie mają teraz przerwę, tak? O 13:30 powiedz, obojętnie która kolejność. Chodźcie. Idziemy, a więc idziemy tam, na tamtą górę idziemy. Okej, przed nami droga. Tak, nie podchodzimy blisko krawędzi, okej? Jedno potknięcie i można polecieć w dół, tak? Jest to niebezpieczne, prawda? Trzymamy się z daleka od krawędzi.
Jak po buziaczki idziemy?
Idziemy.
Tam jest kolejka, a my idziemy tam na górę. Ale jak u góry jest fajnie? Powietrze świeże, pogoda nam sprzyja.
Tu jest dopiero czyste, Kasperuś, powietrze.
Tak, tutaj. Patrz, troszkę zatrze, ale uwaga, uwaga na poduszki.
A musimy powolutku iść.
Mamusia z Lilusią tu zostają, tak? A my, mężczyźni, idziemy tam.
No.
Zapraszam. Jak się czujesz?
No, bo troszeczkę źle.
Dobrze? Troszeczkę źle?
No bo moje gardełko.
Gardełko? No to nie wiem, czemu to twoje gardełko tak boli.
Boli.
Patrz, przed nami, ile drogi przed nami, kochani. Na sam szczyt. Idziemy, damy radę.
No i tam może być dwójka albo trójka.
Tak, tam chyba jest dwójeczka albo trójeczka, to coś nawet nie wie, gdzie jest dwójka, gdzie trójka. Dobra, idziemy na sam szczyt, chodź.
A nie wiemy.
Wygląda droga, powiedz.
Tak.
Tak wygląda droga.
No i bardzo wysoko.
Jest bardzo wysoko. Tam jeziorka w dole widać.
Mhm.
Patrz, tu jest jakaś... Patrz, patrz, tak z daleka nagramy. Stań tu, tatuś nagra troszkę bliżej. Piękny widok. Piękny widok. Zapraszam, idziemy dalej, pod górę. Kochanie? Jak? Zmęczony troszkę? Troszkę zmęczony tą trasą? Przyjmij piątkę. Przyjmij piątkę.
No patrzcie jaki tu.
Popatrz, jak daleko zaszliśmy stamtąd.
Jeszcze w tamtą, w tamtą i w tamtą.
Piękne, ale to takie piękne widoczki. Tatuś nagra, okej? Zobacz, już na samą górę zostało nam raptem 30 metrów na samą górę. Poddali piękne stawy. Mamusia z Lilusią na dole tam zostały, tak? A ty, przyjacielu, dałeś radę. Super, kochanie. Usiądź. No to usiądź jeszcze odpocznij, kochanie. Widzisz, kochanie, zobacz. Zobacz, ktoś zbudował coś z takich kamyczków. Może my zbudujemy takie coś dla nas. I zobaczymy. No jak? Mamy wszystkie trzy pieczątki? To chodźcie po dyplomy. Dyplom dla Kacpra Burzy i dla Lilianki Burzy, tak? Ej. Jest dyplom?
Proszę.
Mama, przytrzymaj Kacperkowi, przypniemy.
No i jeszcze tutaj.
No to nie przypinaj, tata, bo się dziury robią. Nie
A.
No i tutaj.
przypinaj tego.
Piąć? No dlaczego?
Nie przypinaj, no dziury robią się, kotuś.
Przestań, malutko, tatuś wepnie, przytrzymaj, mama.
No kotuś, no dziury, już Kacper ma dwa podkoszulki rozwalone.
Patrz, jak się zakopają.
Już będę mieć. Tak?
A Lili piesą. Ja nie chcę.
Proszę. Nie chcesz? Pięknie. Koniec wizyty na Kasprowym, co? Wszyscy zmęczeni. Jest wysoko. Jest męcząco, ale jest super.
Ja pamiętam, jak się to nazywa.
Kasprowy Wierch.
Nie, na tym pociągu jak
W wyciągu.
tak, wyciągu odpocznym na.
Tak, teraz wyciągiem zjeżdżamy w dół.
No i dalej będzie.
Chodź do okienka, nagramy widok z okienka, chodź.
No i dalej będzie swing, swing, swing.
Chodź. Chodź, przepraszamy na chwileczkę. Chodź, konie, nagramy, powiedz widok, chodź. Powiedz, tam będziemy zjeżdżać na dół, tak?
A, patrzcie, jak wysoko.
Zobacz. Tam jest kolejka, już jedzie, jedzie po nas, patrz, jedzie po nas.
Idziemy.
Chcesz zobaczyć? Chodź. No nie dostajesz, chodź. Łap się tatę, łap się tatę.
O!
Zobaczcie, kolejka jedzie po nas.
Ej, idzie, idzie.
A patrz, pan na dole, jakiś serwisant coś tam robi, widzisz? Jakieś pasy. Jedzie po nas kolejka. Zjeżdżamy na dół zaraz.
To sobie mi się
Nagrywał teraz. Będę nagrywał. <laughs> O, zamykają się drzwi.
O, zamykają się drzwi.
Zamykają się drzwi, zaraz pędzimy w dół.
No,
Czekaj.
widzowie. Widzowie, i znowu będzie takie swing, swing.
Słucham?
Znowu będzie takie swing.
Znowu będzie takie bujanie?
Tak.
Okej. Uważaj na rączki później, żabciu. Uwaga, zjeżdżamy, teraz drugą stronę nagrywamy.
Kacper, chce sobie bliżej stanąć?
Chcesz sobie bliżej stanąć, żebyś widział ładnie? Uwaga, zjeżdżamy w dół.
Znowu będzie swing. O nie, zapomniałem, że jest na starcie. To zapomniałem, że jest na starcie.
Jesteśmy na starcie, prawda? Jeszcze na sam... O, a co ty masz tam? Pokaż.
Oznaka.
A, odznakę.
Ja też mam, ale nie chcę.
Też masz odznakę? Tatuś trzyma swoją odznakę w kieszeni. Tata ma w kieszeni. Tata ma w kieszeni Kasperka odznakę. Uwaga.
Patrzcie, zaraz będzie swing, swing. Bum, bum. Zaraz już będzie swing, swing.
Zaraz myślisz?
Bum, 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 bum. Bum.
Czekaj,
Bum, bum. To będzie swing, swing.
powiedz, patrzmy, jak będzie ten drugi ten. Jechał i leciał drugi z drugiej strony, to ładnie nagramy.
No i będzie swing, swing. Zobaczymy jak.
Bujały, Kasperku?
Bo będziemy robić swing swing i ja będę tak na o.
A czemu nie stoisz?
Swing swing. No i było bardzo wysoko.
Perek.
Bardzo wysoko, masz rację, Kacperusiu, ale
I drugie połowa drogi, Kacperuś. Zostawiamy za sobą drogę, co?
Tak.
Z wyciągu. Uuu.
Czekaj, to mama nam zrobi. Okej?
Fajnie tam było.
Fajnie było na Kasprowym Wierchu.
Tak.
Pięknie, wysoko, piękne widoki.
Tak.
Piąteczka. Jeszcze kiedyś tam pojedziemy.
Nie wiem, kiedy będzie. Tak.
Chcesz jeszcze kiedyś tam wrócić?
Tak, ja chciałam.
Uuu, wróć, chciałabyś, a zobacz.
Wygląda fajnie, kochanie? To wygląda fajnie?
Możemy troszeczkę ściągnąć buty.
Fajnie. Nie, no to jest zimna woda, kochanie, ci nogi zamarzły.
Dzisiaj wziąłem jakiś magnes, to pisał Kacper i Liliana.
Tak, tak, znaleźliśmy magnesy z imionami, tak? Kacper i Lili.
Tak, i z tyłu pisało na...
Hej. Chciałbyś się skoczyć?
Nie.